Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj torbę STROK firmy Wisport w kolorze grafitowym. Jest to torba o pojemności pięćdziesiąt litrów, wadze sześćset pięćdziesiąt gram, wykonana z kordury pięćset. Wymiary tego produktu to pięćdziesiąt pięć na trzydzieści trzy na dwadzieścia osiem centymetrów. Co tutaj mamy? Tak wygląda ta torba, gdy mamy ją, załóżmy, spakowaną, tak w miarę luźno spakowaną. Tutaj tył, bok i znowu jesteśmy z przodu. Na górze zacznijmy od najprostszych rzeczy. Są rączki szczepione takim rzepem. Można sobie to rozpiąć, zresztą nawet trzeba, gdy chcemy tą torbę wypakować, bo wtedy jest to dużo łatwiejsze. Później torba też jest na pas, na ramię, więc mamy dodatkowo pas. Tutaj on jest, jak widać, tu mamy jeszcze zapas tego pasa, więc można sobie go bardziej wyregulować. Na pasie jest też taka szlufka specjalna, żeby nam się wygodnie tą torbę nosiło. Jeżeli komuś to przeszkadza, można to sobie odpiąć. Jest to też na rzep. Tutaj poluźnię trochę, o, żeby nam się łatwiej otwierało. Następna rzecz. Mamy taki gumkosznurek ze stoperkiem. Możemy sobie tutaj przytroczyć na szybko jakąś kurtkę, czy śpiworek, czy cokolwiek chcemy tak na szybko przeciągnąć przez torbę, a nie chce nam się nosić tego w ręce. Na mocowaniach tych tutaj, tutaj widać są takie specjalne szlufki do tego gumkosznurka. Są też takie ramki plastikowe. Przez nie można przeciągnąć sobie jakiś trok. To jest chyba dwudziestka albo dwudziestka piątka, dwudziestka piątka nawet. Więc możemy sobie coś na sztywno nawet przytroczyć do tej torby. Przenosimy, nie wiem, namiot na górze torby. Nie chcemy, żeby on nam, gum, gumki nam tego nie utrzymają, bo jest za ciężki. Więc bierzemy troki, ściągamy. Tylko troki trzeba sobie osobno dokupić. Następna rzecz. Mamy panel I D. Możemy sobie tutaj narzepkę czy wisportowską, czy jakąś inną przytroczyć do plecaka. Wisportowską trzeba sobie dokupić, koszt dziesięć złotych takiej narzepki. Te narzepki są tylko w zestawie w plecaku z parą dwadzieścia, z parą trzydzieści. W żadnym innym produkcie Wisportu takiej narzepki się nie otrzymuje w zestawie, więc należy o tym pamiętać. Zacznijmy od przedniej kieszonki. Przednia kieszonka jest to taka płaska kieszonka z jedną ukrytą kieszenią w środku. Ja to może tak odepnę. Ta torba jest dosyć mocno wypchana wypełniaczem, więc też ta kieszeń się bardzo spłaszczyła. Jak widać, jest to coś takiego. Zwykła, prosta kieszonka. Tu mamy kieszonkę płaską. Jest ona o wymiarach jakichś dwadzieścia na dziesięć albo dwadzieścia na piętnaście centymetrów głębokości. To możemy zamknąć. Teraz bok torby.
A, jeszcze wróćmy do przodu. Jak widać, ogólnie wróćmy w ogóle do opisu torby. Jak widać, torba jest otoczona systemem MOLLE, do których możemy właśnie akcesoria tam z taśmami PALS możemy sobie przyczepić. Jak widać, z przodu jest to dosyć duży kawałek. Boczna kieszeń jedna, tył też system MOLLE i oczywiście tutaj druga kieszonka boczna, tutaj nawet trzy rzędy tego systemu, więc jakieś dodatkowo apteczkę, zasobnik, wszystko możemy sobie przy, przytroczyć na stałe do tej torby, żeby nie nosić jakiegoś nawet water pocketa czy handy pocketa, jako dodatkowe kieszonki do torby możemy sobie doczepić. Teraz idąc właśnie na bok, z boku mamy zwykłą boczną kieszeń, ona nie ma dodatkowych ukrytych kieszonek. Już pokazuję, jak to wygląda, to jest coś takiego. Dodatkowo na tej kieszonce mamy kieszonkę taką płaską. Tutaj najpotrzebniejsze rzeczy, takie, które na szybko powinniśmy wyciągnąć, możemy sobie wsadzić. Z drugiej strony ta kieszonka jest trochę uboższa, bo jest tylko kieszeń boczna. O. Taka sama jak z drugiej strony, jedynie się różni, że tu ma trzy rzędy, tamta miała tylko dwa rzędy pasków, no ale za to ma dodatkowo y, kieszonkę. Y, Na dole, na dole mamy podstawki, takie stopki, żeby też ta torba nam się nie wycierała, materiał nam się nie wycierał od stawania, więc zawsze jak ją postawimy, to staje na tych stopkach. Dół jest delikatnie usztywniony takim specjalnym tworzywem. I teraz przejdźmy do komory głównej. Ja tylko wyjmę wypełnienie z tej torby i już do Państwa wracam. O. I tak prezentuje się ta torba właśnie bez wypełnienia. Tu mamy środek tej torby, zaraz do niego wrócimy. Ale najpierw na klapie mamy taką płaską kieszeń z siateczki. Jest to coś takiego. Dodatkowo na tylnej ściance jest taka sakwa, dosyć płaska, ale wymiary jakieś dwadzieścia na trzydzieści centymetrów. Też możemy sobie tutaj coś schować w środku. I po drugiej stronie mamy taką samą kieszonkę, tylko jakby o połowę mniejszą, załóżmy piętnaście na dwadzieścia centymetrów. Też tutaj możemy sobie jakieś rzeczy dodatkowo schować. Poza tym już niestety żadnych kieszonek w tej komorze głównej nie ma. O, może tak pokażę. Jest to taka zwykła torba do użytku właśnie takiego turystycznego, nawet sportowego, bo to jest właściwie taktyczno-sportowa torba na, na ramię. Gdyby Państwu, gdyby Państwo chcieli zobaczyć, to najlepiej oglądać jakąś jasną torbę, na przykład w oliwce zielonej czy w kojocie. Wtedy ten środek też będzie lepiej widoczny, bo jest jasny, niż tutaj właśnie w grafitowym czy w czarnym, bo jednak środek grafitu jest też czarny, tak jak w czarnej torbie. Ja tam na którymś filmiku, już nie pamiętam na którym, powiedziałem, że grafit można obejrzeć, ale zapomniałem, że środek też będzie czarny.
Więc, więc no lepiej jakiś kolor, tam wtedy jest jasno, wtedy wszystko będzie w środku widać. Gdyby Państwa interesowała ta torba w tym kolorze grafitowym bądź w jakimś innym kolorze, yy, można znaleźć ją na naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l bądź na naszym Allegro login kupujesz, tak jak tam na kartce. Yy, I co jeszcze? Yy, gdyby tej torby nie było, a byliby Państwo nią zainteresowani, czy tam inny kolor, którego nie ma, bo też nie wszystkie kolory mamy zawsze na stanie, wystarczy do nas napisać, jeżeli tylko będą u producenta, jesteśmy w stanie w, ci-, w kilka godzin e, tą torbę do Państwa wysłać. Jeżeli to będzie przed południem, to nawet tego samego dnia, więc też warto do nas pisać, czy to przez sklep gdzieś tam na maila, czy przez wiadomość na Allegro. E, I to chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. E, serdecznie zapraszam do właśnie oglądania innych naszych wideopokazów. No i oczywiście serdecznie pozdrawiam.